Żeby ogólnie nie przegapić kolejnych filmów takich ciekawych. Dzisiaj będziemy grali piętnastą rangę, wbijali. To akurat jedna część mi się nie nagrała, gdy wbiłem tą B.
The Gold Arm Gang says hi.
Ogólnie też możecie zostawić suba, yy, bo to jest za darmo, nic wam to nie zabierze, a jakby mi to wzmocni i będę miał jakby chęć do, większą chęć do nagrywania. Też jakby możecie to zmienić, w każdy, każdym razie możecie to odsubskrybować mnie, więc no. Też zapraszam was do kanału, do, znaczy do mojego klubu. Będziemy ogólnie tu grali, będziemy robić jakieś rzeczy, live'y i te typ podobnym. Też linka wam wrzucę. Tam linka w opisie wam wrzucę, żeby sobie odebrać to. No i zaczynamy. Tak jak mówiłem, będziemy wbijać piętnaste rangi, więc no to nie będzie zbytnio łatwe, ale też nie będzie pewnie ciężkie. <clears throat> Dobra, idziemy po to. Op, op, op. Dobra. To trzeba go zmiażdżyć. Oj, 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 oj. Mam problem, problem. Oj. Fokus na mnie poleciał, no niestety. Gramy kolejną. No trudno. Trudno się mówi. Ej, ej, ej. Dobra. To trzeba go zabić. Będę się starał go zabić, znaczy. Kurde, ale nie podeszłem do niego, teraz mnie on zabije pewnie. Ej, ej. To to jakiś. Kurczę, nie, nie. Dobra, chociaż piąte rangi. Trzy pucharki. Trzy pucharki. Może być. Patrzcie, co mi się nagrywa w ogóle. Na razie jest git. Odcinek pewnie będzie trwał dosyć krótko, takie dziesięć minut pewnie.
Jeżeli to teraz słyszycie, no to pewnie jest dobrze wszystko i wszystko się dobrze nagrało. A jeżeli nie, no to mam problem. To wtedy mam problem i nie będę nagrywał. Czy jakaś inna część pójdzie, bo ciężko to nagrywać. Dobra. Trzeba go zabić, let's go, zabijemy. A to też bardzo ładnie zrobił. O nie, ciężko, problem. Nie, nie, o, podbiłem do niego niepotrzebnie. No trudno. Kto mnie w ogóle ogląda, kto mi psuje rozgrzewkę? Dobra, nie wiem. Mam, a gdzieś to. Se trudno. Kurna, jak będzie tak zawsze, kurna, nic mnie nie ogląda, a ty, kurna, pokażę, że coś mnie ogląda, a tak naprawdę nie. Co jest w ogóle, nie wiem. Nie, na T V jestem. Co jest? Czemu wszystko mnie trafia? Nie, no, tak blisko. A jednak tak daleko. A, no trudno. No trudno. <coughs> Muszę pilnować w miarę czasu, żeby mi tutaj nic nie przerwało. Też dotykać te czasem muszę, żeby też mi nic nie przerwało. Tak z dziesięć minut będzie trwało pewnie ten filmik. <clears throat> Dobra, dawaj go. No nie, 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 dobra, nie, zdycham, no trudno. Ajajaj, ciężko. Tak mnie nabija, tak nie chcę. Nie, no nie chcę na niego takiego grać. To ciężko mi się gra na niego. <clears throat> Dobra, lecimy jakiś tik. A teraz są boty, więc chyba mi dobrze pójdzie. Jeżeli zginę, to znaczy, że zginę na, na od bota. Więc możecie napisać noob. Na czacie, jak jeśli zginę oczywiście. Co do... Dobra. Nikt tego nie widział, jak to. To się wytnie. Chyba że mi się nie będzie chciało. No raczej to drugie nie będzie mi się chciało, więc no. Chyba że to wytnę jakimś cudem, ale nie chce mi się wytnąć. Teraz musimy napisać, <laughs> teraz musimy wygrać to. Jeżeli nie wygramy, to możecie i tak napisać noob. I tak ogólnie możecie napisać noob, bo zginąłem od bota. Więc no. Nie no, jeżeli zginę. Zginę, no. No.
Ajajaj, nie wiem. Nie umiem grać tym kiełem. Kieł jest taki kurna... Ciężko, ciężko, no. Muszę zbierać perki co chwilę, żeby coś zdobyć ogólnie. Kolejny kieł. Pewnie może stopuję typa. Dostaję jakby taką... No nie wiem, no co jest? Czemu on ucieka? Kilamus. Dawaj. No ho tu, dawaj, ho. Wiedziałem, że ma to, wiedziałem, że ma to. No wiedziałem, jakby miał te kropki, czy nie wiem co tam było, coś to, tak, ten popcorn latający, nie wiem. Bym to zrobił, wygrałbym to, ale no jak miał tamte, no to ciężko było. <clears throat> Znowu na boty gram. A jeżeli teraz to przegram, to trochę beka. A ja to przegram, ja to, ja to przegram. Nie mogę tak podchodzić. Się daje robić. Co jest no? Czemu ten karl ma jakiś zasięg taki? Ja wszystko będę przegrywał, co jest? Ale jestem słaby w ogóle. <laughs> Ciężko. Teraz to muszę wygrać. No nie. <clears throat> No nie trafiłem tym. Co jest? Co jest? Było blisko. Jakbym zginął. Trafiłem tam tym ultem, kurde. Dobra, teraz muszę wygrać dla ciebie, widzu. Muszę wygrać. Ja się postaram bardzo. To jednak muszę wygrać dla ciebie, widzu. No zostawić łapkę w górę. Będę się starał wygrać. <clears throat> Ja widziałem, że jest na górze, drugi jest tam po prawo, a jestem tutaj, więc trzy osoby. Jeden są tutaj. Pięć parki dosyć dużo. Tutaj ginie, dobra. To teraz ten Bull chyba, a nie Daryl. No chodź tu.
<coughs> Sorry, ale kasy nie zabrał. No, dwadzieścia dwa pucharki. Wbiję to i będzie git. Ta, wbiję to i raczej będziemy kończyć odcinek. Chyba że plany się zmienią. Chyba że jeszcze jedną wbiję. Jeżeli szybko to wbiję, no to się, to jeszcze się nie skończy odcinek. Ojej, ojej, ojej. Coś się dzieje. Coś laguje i to nie mój internet. Raczej nie mój internet. O. Ojej, oj. Raczej tylko kiełko będę wbijał. Kieła, kieła. W następnym odcinku będę wbijał kolejnego. Jeśli będzie mi się chciało, pewnie ten, ten odcinek wleci gdzieś o czternastej lub gdzieś o trzynastej, trzynastej pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, coś takiego. Teraz będę to montował. I to coś innego robię. A jeszcze pewnie drugi nagram odcinek. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Co, Azizo. O. Widzicie to trochę, żeby nie było. Tak to troszkę głośno, a też cicho mówię w ogóle. No bo nie chcę się tak jakby drzeć jak inni youtuberzy, że a ja, ja. I coś tego typu. Mhm, nie zadziałało mi. Tak jak chciałem. A to chciałaś, no. A. Ta co zrobiła w ogóle wytyfy. Rozwal. Nie no, tak blisko. Ojej, ale masz taką. No już nie miała wyjścia, no co, co powiedzieć. Stracone, no. Teraz jakaś Pam została chyba. O nie, Chester. Cringe, cringe, cringe. Ła, ła. O, let's go. Myszkę wysyłamy. No jeszcze czternaście pucharków. Troszeczkę jeszcze jest. Gdzieś będzie trwało pewnie trzynaście czternaście minut.
Dobra, weź to rozwal. Chestera tego. Tak wkurza ten Chester. I, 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 i bum. Nie, no nie pykło. Nie, nie. Co jest? Co ja zrobiłem? Walnij jeszcze raz, walnij, walnij. Nie, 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 nie. Nie. No nie. Co ja zrobiłem? Trudno. Oj, oj, będzie to dłużej chyba trwał ten odcinek. Z piętnaście. No kurna, nie umiem. Kurna, piętnaście minut muszę grać, żeby wbić jakiegoś kurna. Dobra, dostał bombę w oko. Było już sytuacja podbramkowa, ciężko było. Złapać oddech ciężko było. No. Co mnie tutaj? O, o. A to leci na trzy hity. Teraz będzie na dwa hity leciało pewnie. Tak, już leci na dwa hity. A, R B. Nie, ej, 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 co mi tutaj? Perki lubią się wpierdolić? Nie ma. Ojej. <laughs> Dobra, piętnaście. Nie miałem już szans. <laughs> Już mogę odbijać. Proszę teama. Cześć teama. I co, jak cię walnę z kapcia? Co? A, tysiąc w ogóle wypływ. Ty, ja go nie mogę na blisko walić, bo on zdechnie. Dobra. Teraz szybko trzeba wbić te siedem pucharków. Ojej, pewnie piętnaście minut będzie trwał odcinek. Chyba że znowu skinę. To wtedy będę miał problem. <laughs> No ale oby nie. O nie, o nie. Coś mi się przerwało znowu. Kurna, że akurat musiałem to kliknąć, te ustawienia poboczne. szesnaście procent mam, co jest? Czaty mogę włączyć. Ta, dobra. Ajaj. Ajaj. Już myślałem, że to mi znikło, ale bym się wkurzył. Nie mogę na tym dokładać, bo już, no, będę się stresował. Ta, tak myślałem, no zginąłem. Ósme miejsce pewnie, tak? Zgadłem?
Nawet nie będę wiedział, bo... Dobra, yy, robię cięcie, bo nie wyjdę z tego. Dobra, już jestem, akurat nie straciłem pucharków, bo jest nadal siedem. Więc dobra. No dobre i to, że chociaż jak mnie wywaliło, to chociaż nie straciłem pucharków. Mnie wywaliło, ale dobra, lecę. Nie używałem w ogóle, w ogóle sprayów. Co jest typo? To ja go zaraz zabiję. No rozwalaj to, rozwalaj, rozwalaj. I czemu mi brałeś? No nie czemu mi zabrał, no co jaki. Dobra, rozwalam go. Dobra. Kurna, już, już chciał mnie zabić. Ja już to widziałem, że chciał mnie zabić. Wolałem, żeby ja, żebym ja go zabił. Kurna, sprawdź to nagrywanie. Nie, nie zobaczę, nie zobaczę. Dobra. szesnaście czterdzieści. Ojej, a to miało trwać piętnaście, a nie szesnaście. A, no to fajnie, sojusz. Fajny sojusz. Dobra, no wiedziałem, no. Ajajaj. Plus dwa, plus jeden. Plus jeden. Dobra, jeszcze sześć. Ajajaj, ajajaj. Ciężko, ciężko. Jeżeli to będzie trwało z dwadzieścia minut, to nie wiem. Ciężko będzie. Co w sumie lepiej dla was. Chyba lepiej. Chyba, że nie lubicie mnie oglądać, to trochę trudno. Nie, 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 no co jest? Kurczę! Nie miałem tutaj wyjścia w ogóle. Typ, typ, typo mnie z jednej strony brał, drugi z drugiej, więc co, co jest w ogóle? O, ciężko, ciężko. No dwie minuty raczej dam radę to zrobić. Ojej. Dobra. Op, trzy. Raz, dwa, trzy. To jeszcze raz. Raz sprawdzam nagrywanie. Dwa, trzy. Lecimy, tam się pozabijali i gdzieś tutaj, no tak. No, o, walnij go, buta, buta. Buta wjeżdża. Nawet nie wjeżdża, tylko ginie. Buta ginie. No trudno. No chociaż zero, dobra.
Co jest? Jestem taki słaby. Ajajaj. Nie będę kampił, żeby nie było.
Check me out. I got moves.
Dobra. Już tutaj podbramkowa sytuacja, stres, stres. Co jest w ogóle, się nie wybijają typy. Ciężko, no problem będę miał, kurna, znowu.
Let's focus on me.
Typy nie chcą współpracować, kurna, wybijać się nie umiem. Dawaj, skocz na mnie, dawaj, skocz, nie masz psychy. No dawaj, nie masz psychy. Jednak ma psychę. No dobra, jak kurna dwóch stron, dobra. To no. Bardziej się ukryć nie mogę, no. To w ogóle... Co to w ogóle miało znaczyć? No jakby... Okej. Fanga co w ogóle wbijać nie umiem. No to miał fang. Znaczy no, kieł. Fang to kieł. Jakby ktoś nie wiedział. Dobra, go zostawię. Sobie tutaj zbiorę perki. Raz, dwa i trzy. I te powinny schodzić też na trzy. Oj, co jest? Dawaj team. A walnij to jeszcze raz. No idzie, no, walnij, walnij. Dobra, idzie, no. Raz, dwa. Raz, dwa. No nie, no. Czemu jakiś król mnie podjeżdża w ogóle? Czy no, ten kurna robocik. Teraz drugie miejsce trzeba. O nie, prawie wyłączyłem nagrywanie. Dobra. Dawaj tu szybko. Szybko zrobić teraz drugie miejsce i będzie git. Już nawet nie chcę tego pierwszego zdobywać. Chyba że za drugie będzie trzecie. Sześć pucharków. To, to będę miał problem. Znowu, bo mam już, kurna, będę miał akurat dziewięć. Więc no. Czemu on ma wszystkie te? Ja nawet gadżeta nie mam. No i wytyfy. Czemu on ma te wszystkie? E, wszystko miał, no nie było szans. Czekaj, miałem... Które tam miałem miejsce? Chyba piąte? Piąte to było trzy, no to jeszcze czwarte muszę zająć. No czwarte i będzie git. Czwarte lub trzecie. No tak.
Tak prosto, tak wiesz. Więc siedem już minęło. No nie. Dużo. Uj, uj. Jakiś eliminator. No chyba nie, chyba ja. O tu ty, gruby. Nie to, że coś, co, ale... <laughs> No co on chciał? On wie, że teraz ma przewalone. Oj, oj, człowieczku. Oj, oj, ała. Nie no, ja mam przewalone. No co jest? I dobra, czwarte miejsce. Chyba będzie git. Tak, let's go w końcu. Dobra, jeżeli odcinek ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. E, Bez przedłużania, bo to już dwadzieścia trzy minuty trwa. Papa. I do usłyszenia za kilka godzin. Czy jutro.